Małgorzata Kożuchowska porusza się o kulach. Uważajcie na siebie. Nie tak Małgorzata Kożuchowska wyobrażała sobie początek wakacji. Aktorka, która gra główną rolę w hicie Netflixa Aniela, zamieściła w sieci zdjęcia, na których pozuje o kulach. Tak sobie kuśtykam od tygodnia, napisała na Instagramie. Wyjaśniła też, co dokładnie się stało. Małgorzata Kożuchowska zagrała główną rolę w nowej produkcji Netflixa Aniela. W podcaście Wojewódzki Kędzierski aktorka niedawno przyznała, że propozycja zagrania Anieli w serialu Netflixa pojawiła się w momencie, gdy przechodziła trudny moment w swoim życiu. Mimo że jestem optymistką, miałam wtedy kryzys, zaczęłam tracić wiarę w sens dalszego uprawiania zawodu. Myślałam, że nic ciekawego już mnie nie spotka, że się starzeję, że może przestałam być interesująca dla tych, którzy decydują o obsadach. Czułam, jakbym wypadła z kręgu aktorów, po których się sięga. To było bolesne, naprawdę. Dlatego wtedy tak bardzo dopytywałam, czy wy na pewno chcecie mnie? Wyznała Małgorzata Kożuchowska. Małgorzata Kożuchowska porusza się o kulach. Małgorzata Kożuchowska może mówić o wielkim pechu. Aktorka tydzień temu uległa dość poważnej kontuzji. Na stopie ma ortezę i musi poruszać się o kulach, co pokazała na zdjęciach, które wrzuciła do sieci. Okazuje się, że Kożuchowska nabawiła się urazu podczas zabawy ze swoim synem. Tak się skończył mój mecz piłki nożnej z Jasiem, chwila nieuwagi i wjechało nowe stylowe obuwie, i tak sobie kuśtykam od tygodnia. Ale mimo wszystko dobry humor mnie nie opuszcza. Życzę wam cudownych wakacji i uważajcie na siebie, napisała Małgorzata Kożuchowska na Instagramie.